Witaj, Morach. Miło, że przychodzisz do Gromczaka, aby wysłuchać kolejnej opowieści przy moim ognisku. Pozwól, że dziś opowiem Ci nieco o procesie instalacji paczki modów znanej jako Mod Pack. Proszę, nabij sobie trochę jabłkowego tytoniu i posłuchaj. Na początku chciałbym zaznaczyć, że instalacja będzie się delikatnie różnić od tego, jak dotychczas były instalowane mody do Gothica trzeciego. Jak być może część z Was pamięta, na moim kanale jest już film instruktażowy, jak zainstalować najpopularniejsze fanowskie dodatki do trzeciej odsłony przygód Bezimiennego. I tam każdy mod był instalowany osobno, gdzie trzeba było zaznaczać odpowiednie opcje podczas instalacji po to, aby dodatki były ze sobą kompatybilne. Teraz to się zmieniło i otrzymaliśmy jeden wielki zbiorczy mod o nazwie Mod Pack, który został stworzony dzięki uprzejmości zagorzałych fanów i twórców modów do Gothica trzeciego. Są w nim zawarte wszystkie największe i najważniejsze rozszerzenia, jak również kilka tych mniej znanych wraz z takimi, które poprawiają mniej lub bardziej oprawę graficzną. Co więcej, niektóre mody zostały poprawione tak, aby bezproblemowo ze sobą współgrały, a inne z kolei uległy kilku ulepszeniom, czyli na przykład otrzymały częściowy bądź pełny polski dubbing. No ale nie będę się tutaj rozgadywał o modpacku, bo taki film jest już na moim kanale. Jeśli macie ochotę dowiedzieć się więcej o tej paczce modów, zapraszam do obejrzenia tego filmu, do którego link pojawił się Wam w prawym górnym rogu ekranu, jak również wrzucam go Wam w opisie tego materiału. Dodam jeszcze, że jeżeli czegoś nie zrozumiecie w pełni, to na stronie, z której możecie pobrać paczkę modów, znajdziecie również pisemną instrukcję, jak wszystko zainstalować. A teraz przejdźmy do procesu instalacji. Przypominam, że aby wszystko bezproblemowo działało, wymagana jest oryginalna i czysta wersja Gothica trzy. Innymi słowy, jeżeli macie już poinstalowane jakieś mody, to musicie całkowicie usunąć grę wraz z plikami, które pozostaną po modach i ponownie Gothica zainstalować. W przeciwnym razie mogą wystąpić problemy z uruchomieniem gry bądź z różnymi teksturami, jak już tą grę uda Wam się w jakiś sposób uruchomić. Przypomnę też, że będziecie musieli rozpocząć rozgrywkę od początku, gdyż zmiany nie działają na starych zapisach gry i na poprzednich wersjach modów. Aby modpack działał, będziemy musieli wcześniej zainstalować trzy patche. Zaczynamy oczywiście od instalacji samego Gothica trzy, ale tego oczywiście nie muszę Wam pokazywać, każdy sobie bez problemu z tym powinien poradzić. Także instalujemy grę za pomocą G O G lub Steam czy z płyty, w zależności jaką wersję gry macie. Następnie pobieramy wszystkie wymagane pliki oraz modpack. Link do strony, z której możecie pobrać te wszystkie mody i patche, macie w opisie tego filmu. Kiedy już wszystko się pobierze, możemy wypakować mody z zapakowanego folderu.
Jak to zrobimy? To zaczynamy od zainstalowania standardowego do Gothica trzy patcha, czyli Community Patcha w wersji jeden siedemdziesiąt pięć. Jeżeli macie grę na Gogu, to ten patch powinien być już z automatu wgrany, ale polecam profilaktycznie zainstalować go jeszcze raz w razie gdyby miały występować jakieś problemy. Jeżeli chodzi o wersję Steam, to takowej nie posiadam, dlatego tutaj instalacja Community Patcha jest obligatoryjna. Także uruchamiamy instalator, akceptujemy regulamin, wskazujemy folder, w którym mamy zainstalowanego Gothica trzy, no i czekamy, aż proces instalacji się zakończy. Kiedy to się uda, bierzemy się za drugi plik, czyli Update Pack do Community Patcha. Ponownie uruchamiamy instalator, wybieramy język instalacji, akceptujemy umowę licencyjną i wskazujemy folder z grą. Tutaj zaznaczamy jedynie Armor Fix. Pozostałe dwie opcje to poprawki do gry z rosyjskim dubbingiem i napisami, dlatego jeżeli w tej wersji gracie, no to oczywiście możecie te opcje zaznaczyć. Jeżeli nie, to zostawiamy tutaj okienka puste. Instalujemy i czekamy, aż proces się zakończy. Na koniec instalujemy Parallel Universe Patch. Znowu uruchamiamy instalator, wybieramy język instalacji. W tym przypadku do wyboru mamy jedynie angielski i niemiecki, więc wybieramy ten język, którym lepiej się posługujemy. W moim przypadku jest to język angielski. Wskazujemy folder z grą i potem przeklikujemy kolejne okno i czekamy, aż instalacja się zakończy. Kiedy zainstalujemy wszystkie wymagane patche, przechodzimy do samego modpacka. Tutaj żadnej filozofii nie ma. Kopiujemy całą zawartość folderu modpack do głównego folderu z grą. Pamiętajcie, kopiujemy zawartość folderu, a nie sam folder. Jeżeli podczas kopiowania program zapyta, czy chcemy podmienić istniejące pliki, to klikamy, że tak. I jeśli chodzi o sam proces instalacji, to tyle. Modpack został poprawnie zainstalowany, ale to nie koniec zabawy. Teraz przejdziemy do wyboru modów, z których chcemy korzystać. W folderze z grą wchodzimy do folderu M D S i uruchamiamy aplikację o tej właśnie nazwie. Ponieważ robimy to po raz pierwszy, to program wyrzuci nam komunikat, że nie może znaleźć pliku o nazwie gothic trzy kropka exe. Więc musimy ręcznie wskazać ten plik, który oczywiście znajdziemy w głównym folderze gry.
Po wskazaniu pliku klikamy OK i powinno nam się uruchomić takie okno aplikacji. Jeżeli jednak wyskoczy nam jakiś błąd, na przykład list index out of bounds, to musimy wykasować pewne pliki, które taki błąd powodują. Taką również informację znajdziecie na stronie, z której możecie pobrać moda. Które pliki musimy skasować? Konkretnie dwa. Jest to f l m kropka dat oraz f d m kropka dat. A gdzie je znaleźć? Dwa z nich znajdują się w folderze M D S, a kolejne dwa, które również trzeba wykasować, znajdziecie w folderze Dokumenty, Gothic trzy, Sys. Tutaj ścieżkę Wam wyświetliłem na ekranie. Oczywiście, jeżeli posiadacie wersję Windowsa w jakimś innym języku, to folder dokumenty będzie oczywiście nosił nazwę odpowiednią do danego języka, na przykład w przypadku języka angielskiego Documents. Dobrze, aby usunąć te pliki, musimy wcześniej oczywiście zamknąć aplikację M D S, a kiedy już skasujemy pliki, możemy uruchomić ją ponownie. Jeżeli podczas pierwszego uruchomienia aplikacji M D S żaden błąd Wam nie wyskoczył, to ten krok, o którym teraz powiedziałem, możecie całkowicie pominąć. Kiedy już uruchomimy aplikację bez żadnych problemów, to przechodzimy do wyboru modów, które chcemy zainstalować. Tutaj wybór zostawiam całkowicie Wam. Jedynie zwracam uwagę na to, abyście czytali opisy poszczególnych modyfikacji. Jest to bardzo ważne, ponieważ niektóre mody nie są ze sobą w pełni kompatybilne, zaś inne mogą wymagać konkretnego innego moda do zainstalowania. Niemniej takich dylematów jest tutaj niewiele i bardziej dotyczą wyboru wyglądu tekstur, wyglądu menu czy udźwiękowienia gry. Na przykład wybieramy, czy wolimy wersję bezimiennego z kucykiem albo bez, albo czy wolimy jaśniejsze bądź ciemniejsze tekstury gry. Kiedy już wybierzemy wszystkie mody, z którymi chcemy grać, klikamy taki przycisk o nazwie Integrate Mods i czekamy, aż proces się zakończy. Może on potrwać od kilku do nawet kilkudziesięciu minut. Wszystko będzie zależało od tego, jak szybki, jak dobry komputer posiadacie i również od tego, jakie modyfikacje wybraliśmy. Jeżeli wybraliśmy większe mody, no to ten proces, wiadomo, będzie trwał troszeczkę dłużej. Jeżeli wszystko przebiegło pomyślnie, to powinien nam wyskoczyć taki komunikat, że mody zostały poprawnie zainstalowane i możemy uruchomić grę. Przy pierwszym uruchomieniu Gothica powinien wyskoczyć nam proces kompilacji shaderów, który ponownie może potrwać nawet kilka minut. Jeżeli nie instalowaliśmy żadnych modów graficznych, to taka kompilacja niekoniecznie może nam wyskoczyć, ale wszystko powinno działać bez problemu, także nie dziwcie się, że może Wam właśnie nie pojawić się dokładnie taki sam komunikat jak u mnie.
Jak proces się już zakończy, to gra się uruchomi i powinniśmy mieć ekran głównego menu zgodny z tym, który wybraliśmy oczywiście w M D S-ie. Teraz pozostaje tylko ustawić opcje graficzne zgodnie z własnym uznaniem i uruchomić nową grę. I tyle. Możemy cieszyć się nowym, zmodowanym Gothiciem trzy. A czy mody na pewno działają? Już na samym początku możemy to stwierdzić po samej szacie graficznej, natomiast Diego i Gorn noszą pancerze znane z drugiej części. Po pokonaniu orków możemy też przejść się dalej po Ardei i zobaczymy Angara, Lee czy Wilka, którzy zostali tutaj dodani przez modyfikację Konsekwencje, a gdyby mody nie działały, no to nie powinno ich tutaj być. To, czy mody działają, możemy również stwierdzić po tym, czy mamy zdubbingowane nowe kwestie dialogowe.
Konsekwencje twoich lekkomyślnych działań mogą być nieprzewidywalne i zaszkodzić zarówno tobie, jak i wszystkim w twoim towarzystwie.
A jeżeli to Was nie przekonuje, no to są jeszcze na to inne sposoby. Wystarczy uruchomić konsolę kodów. No chyba każdy wie, w jaki sposób uruchamiamy kody. Wpisujemy po prostu szybko Marvin na klawiaturze. Następnie klikamy tyldę, żeby uruchomić konsolę do wpisywania kodów i wpisujemy komendę give all. To sprawi, że otrzymamy wszystkie przedmioty występujące w grze, w tym również te, które zostały dodane przez modyfikację. Więc jeżeli takie nowe przedmioty znajdziemy w naszym ekwipunku, to jest znak, że mody po prostu działają. A co z powrotem generała Lee albo modem Conquest? Czy one są? Czy działają? Jak to sprawdzić? Aby to sprawdzić, musimy delikatnie posunąć fabułę do przodu tak, żeby nasi kompani już opuścili Ardeę. Czyli Diego udał się do Varantu, Lee udał się do Nordmaru i tak dalej, i tak dalej. Następnie znów przy pomocy kodów przenosimy się do klanu Ognia. Możemy to oczywiście zrobić przez komendę give all i użyć kamienia teleportacyjnego, albo użyć komendy go to i udać się bezpośrednio do Lee. Jeżeli posunęliśmy fabułę odpowiednio daleko, to w klanie Ognia powinniśmy spotkać Lee. I kiedy z nim porozmawiamy, to podczas rozmowy powinny pojawić się nowe opcje dialogowe sugerujące, że rozpoczynamy zadania z modyfikacji Conquest i powrotu generała Lee. Takie zadanie powinno nam również pojawić się w dzienniku zadań.
Co tam?
Planowałem złożyć wizytę Rhobarowi, ale gdy tylko dowiedziałem się, że pod moją nieobecność przegrał wojnę z orkami, natychmiast porzuciłem to przedsięwzięcie. Zamiast tego udałem się do miejsca, gdzie walki jeszcze nie ustały i do Nordmaru.
Czy opracowałeś jakiś plan?
Pomogę Nordmarczykom odzyskać ich kraj, a oni pomogą mi odzyskać mój.
I to tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się zainstalować wszystko poprawnie. Podzielcie się również tym, z których modów korzystacie i które polecacie. Jeżeli ten poradnik jest dla Was pomocny, koniecznie zostawcie łapkę pod filmem i suba na kanale. Bardzo mi w ten sposób pomożecie, a Wy z kolei otrzymacie w ten sposób plus dziesięć do reputacji u orków i pięćset punktów doświadczenia. A jeżeli znacie jakąś morę, która ma problem z instalacją modów do Gothica trzy, koniecznie udostępnijcie ten film. Widzę, Mora, że jabłkowy tytoń się już skończył, a więc i czas na mnie. Myślę, Mora, że już poradzisz sobie z instalacją modpacka. Pamiętaj o zostawieniu łapki pod filmem, dzięki temu orkowi szamani będą przychylniej patrzeć na was, orkowych najemników. Do następnego razu, Mora.